Cześć, witam wszystkich na lekcjach na Przekątnej. W tym kursie zajmiemy się osią liczbową. Zaczniemy od tego, jak w ogóle wygląda oś liczbowa. Oś składa się ze strzałki, której kierunek pokazuje, w którym kierunku rosną liczby. W takim razie im bardziej wysunięta jest liczba na prawo, albo po prostu im bliżej tej strzałki się znajduje, tym jest większa. Na osi liczbowej liczby zmieniają się w takich samych odstępach o taką samą wartość. W takim razie, skoro tutaj od zera po 5 krateczkach natkniemy się na jedynkę, to liczba urosła o 1. Czyli można sformułować ogólną myśl, że co 5 krateczek liczba zmienia się o jedną jednostkę. Dla potwierdzenia po kolejnych 5 krateczkach mamy dwójkę, po kolejnych 5 trójkę, potem czwórkę, piątkę i tak dalej. Oczywiście nie wszystkie osie liczbowe wyglądają jak ta przedstawiona tutaj. Mogą się zmieniać w różnych odstępach. Czyli na przykład przy pierwszej osi liczbowej co 5 krateczek liczba zmieniała się o 1, to na drugiej osi liczbowej dla porównania mamy, że co 10 krateczek liczba zmienia się o 1. Czyli po 10 mieliśmy jedynkę, po kolejnych 10 dwójkę, trójkę, czwórkę i tak dalej. Nie wszystkie osie liczbowe zaczynają się również od zera. Mogą zaczynać się od dowolnej liczby. Pierwsza oś liczbowa zaczyna się od 7 i co 5 krateczek zmienia się o 1. Czyli mamy 8, 9, 10, 11. Ta oś liczbowa po prawej stronie zaczyna się od 198 i zmienia się o 1, ale co 10 krateczek. W takim razie mamy potem 199, po kolejnych 10 200, po kolejnych 201, 202, 203. Osie liczbowe nie muszą również zawsze zmieniać się o 1. Mogą się zmieniać o dowolną ilość. Czyli w tej osi liczbowej będziemy zmieniać liczby co 3. Od zera co 5 krateczek następuje zmiana. Czyli po 5 krateczkach mamy 3, po kolejnych 5 6, po 5 kolejnych 9, 12, 15. W tej osi liczbowej zaczynamy od 100 i zmieniamy co 10 krateczek. Zmiana następuje co 2, czyli po prostu dodajemy 2 do wcześniejszej liczby. W takim razie po 10 krateczkach mamy 102, po kolejnych 10 104, 106, 108.
Teraz przećwiczymy wpisywanie liczb na oś. Aby znaleźć naszą brakującą liczbę, musimy w pierwszej kolejności dowiedzieć się, co ile zmieniają się liczby na osi. Aby to zrobić, znajdujemy dwie dowolne liczby, które są dane, na przykład 298 i 302. Liczymy między nimi różnicę, czyli 302 minus 298 to 4. Teraz liczymy ilość przedziałów między nimi, czyli od 298 do niewiadomej był pierwszy skok, od niewiadomej do 302 mamy drugi skok. Teraz te różnice dzielimy na ilość tych przedziałów. W takim razie 4 dzielimy na 2. 4 na 2 to po prostu 2. W takim razie te liczby na osi zmieniają się co 2. 298 dodać 2 to 300. Czyli w miejsce niewiadomej wpisujemy 300. W kolejnym przykładzie mamy już dwie niewiadome. I postępujemy analogicznie. Znajdujemy dwie liczby, które mamy dane, czyli 11 i 23, tu wyboru nie mamy. Liczymy różnicę między nimi. 23 minus 11 to 12. Teraz liczba przedziałów. 1, 2, 3. Różnicę, dwunastkę, dzielimy na ilość przedziałów, czyli 3, i wychodzi nam czwórka. W takim razie te liczby na osi zmieniają się co 4. 11 dodać 4 to 15. 15 dodać 4 to 19. Teraz mamy daną piątkę i siódemkę. 7 minus 5 to 2. Ilość przedziałów to od piątki do niewiadomej 1, od niewiadomej do siódemki drugi. Różnica, czyli 2, dzielone na ilość podprzedziałów, czyli 2, daje nam po prostu 1. 5 plus 1 to 6. Natomiast tutaj, aby dojść do tej niewiadomej, musimy się cofnąć o 1. W takim razie będzie 5 minus 1, czyli 4.
Teraz mamy większą oś liczbową. Mamy daną również dziewiątkę i dwunastkę. Postępujemy dokładnie tak samo, czyli liczymy różnicę. 12 minus 9 to 3. Liczba podprzedziałów to 1, 2, 3. Czyli różnicę 3 dzielimy przez 3. Daje nam to 1. W takim razie od dwunastki do pierwszej niewiadomej dodajemy jedynkę i wychodzi trzynastka. Aby dojść do tej niewiadomej, musimy się od dziewiątki cofać. Tutaj będzie 8, tutaj będzie 7, a tutaj będzie 6. Na drugiej osi mamy większy przeskok. Dwie liczby, które mamy dane, to 250 i 300. Różnica między nimi, czyli 300 minus 250, to 50. Możemy naliczyć dwa przeskoki. 50, czyli różnicę, dzielimy na te dwa przeskoki i wychodzi nam 25. W takim razie jeden przeskok to da nas 25. Próbujemy najpierw dojść do tej niewiadomej. Od 300 do tego miejsca pokonujemy 25, czyli mamy 325. Po kolejnych 25 dochodzimy do naszej niewiadomej, czyli do 350, bo do 325 dodawaliśmy kolejne 25. Aby dojść do tej niewiadomej, musimy się cofnąć. W takim razie mamy 250, ale minus 25, czyli 225. Teraz troszeczkę treści, czyli zadanie tekstowe. Wiemy, że na osi liczbowej pierwsza podziałka, czyli ta kreseczka, wskazuje na liczbę 2, a trzecia na 6. I naszym zadaniem jest odpowiedzieć na pytanie, na jaką liczbę wskazuje podziałka siódma. Zaczniemy sobie od narysowania tej osi liczbowej. Na pierwszym miejscu umieszczamy dwójkę. Na trzecim miejscu umieszczamy szóstkę.
Na siódmym, czyli tutaj od trzeciego, czwarte, piąte, szóste, siódme, wpisujemy znak zapytania, bo nie wiemy, co tutaj będzie. Dopiero mamy to obliczyć. Zadanie zaczniemy od obliczenia, co ile zmieniają się liczby na osi liczbowej. Bierzemy dwie dane liczby, czyli dwójkę i szóstkę, i liczymy różnicę między nimi. 6 minus 2 to 4. Teraz sprawdzamy, ile jest przeskoków. 1, 2. Różnicę, czwórkę, dzielimy przez ilość przeskoków, czyli 2. 4 na 2 to po prostu 2. W takim razie nasze liczby zmieniają się z każdym przeskokiem o 2. Aby dojść do tego miejsca, możemy albo iść skok po skoku, czyli tu mamy ósemkę, tu dziesiątkę, dwunastkę i czternastkę. Możemy to też zrobić szybciej, czyli obliczyć, ile w ogóle mamy skoków. 1, 2, 3, 4. Wiemy, że każdy skok jest o 2. W takim razie 4 skoki, każdy z nich o 2, czyli 4 razy 2 daje nam 8. Ósemkę dodajemy do tego miejsca na osi, z którego startowaliśmy, czyli do szóstki, i mamy 8 dodać 6, czyli 14. W drugim pytaniu mamy odpowiedzieć, przez którą kreskę albo podziałkę wskazywana jest liczba 56. I będziemy to określać od zera, żeby nie przejmować się tym, że powiedzmy oś liczbowa zaczyna się od dwójki. Nie, tutaj przyjmiemy, że zaczyna się od zera. Wiemy, że przy jednym skoku czy przy jednym odstępie liczba zmienia się o 2 albo o dwie jednostki. W takim razie mamy zawsze podwójny wzrost przy jednym odstępie. 56 jednostek, czyli można powiedzieć, że wzrost o 56, to ile będzie to odstępów? Widzimy, że liczba jednostek jest dwa razy większa od liczby odstępów. W takim razie to 56 musimy podzielić na 2, bo liczba odstępów będzie dwa razy mniejsza od liczby jednostek. 56 na 2 daje nam 26. W takim razie od zera, aby naliczyć wzrost o te 56 jednostek, musimy pokonać 26 odstępów.
To było już ostatnie zadanie. Razem udało nam się przejść przez cały kurs i bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku. Zachęcam Cię do wejścia na naszą stronę lekcjenaprzekątnej.com, gdzie czekają na Ciebie zadania związane z tą lekcją, jak i inne kursy. Jeżeli oglądasz na YouTubie, to link znajdziesz również w opisie. Podziel się w komentarzach, jak Ci poszło, zostaw też łapkę w górę i subskrypcję. Do usłyszenia w następnym kursie.